Jesteśmy przesiąknięci i w mediach społecznościowych, i w mediach, w filmach, w książkach. Literatura popularna teraz, young adult dla młodych osób, to też są takie historie romantyczne, które pokazują dość taki o, jednowymiarowy model miłości, że miłość jest taka, taka bardzo książkowa, czyli taka, że zawsze jest świetnie, jak są jakieś problemy, no to zawsze się znajduje jakieś rozwiązanie. I jesteśmy karmieni taką wizją miłości, że ona będzie taka naprawdę doskonała i taka naprawdę idealna i, i ludzie pokazują nam związki, w których nigdy się nie kłócą, w których zawsze jest dużo czułości, miłości. No jak są kłótnie, to takie powiedzmy no takie, takie ostre, po których jest bardzo, bardzo romantyczny seks, no i do tego zawsze świetnie wyglądamy i wszyscy świetnie się prezentują i mają posprzątane mieszkanie. No to jest taka wizja z internetu i niby wiemy, że to jest trochę nieprawda, ale z drugiej strony zaczynamy marzyć o tym, że może jednak dałoby radę i może jednak dałoby się mieć taki idealny związek i może jednak jakimś cudem by się udało stworzyć relację, w której nie ma kłótni, w której nie ma awantur, w której wszystko jest perfekt.